Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.
Gośćmi poranka siódma dziewiąta są Dorota Zwierzyńska, Robert Zwierzyński, Ania Pieńkowska z Fundacji doktor Otis. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ym, Państwa wizyta u nas nie jest y, przypadkowa, bowiem trwają Światowe Dni Świadomości Autyzmu, które odbywają się w Łomży. Wczoraj ulicami miasta przeszedł niebieski marsz i chciałbym zacząć od nazwy tych dni. Czy ludzie są świadomi, co to jest autyzm, z czym się wiąże?
Ta świadomość jest coraz większa. Jakby my też mamy różnego rodzaju działania, nie tylko Niebieski Marsz, ale właśnie różne działania w ramach tego Dnia Świadomości Autyzmu, żeby tą świadomość pogłębiać. I jakby widzimy z roku na rok, że zainteresowanie jest większe. Prowadzimy też lekcje o autyzmie i w ramach tych lekcji właśnie też widzimy, że jest coraz więcej zgłoszeń właśnie z placówek oświatowych tutaj z terenu Łomży, ale nie tylko, bo i z gminy, z okolicy, gdzieś tam nawet z Polski zdarzają się już zgłoszenia, także naprawdę widzimy, że ta świadomość jest coraz większa i coraz więcej jest takiego wyrażania tej potrzeby, żeby się o autyzmie czegoś więcej dowiedzieć.
Właśnie, bo Fundacja doktor Otis to odkąd, odkąd pamiętam, odkąd jestem świadomy, gdzieś tam się obserwuje portale łomżyńskie i się żyje tym życiem miasta, no to Fundacja doktor Otis istnieje, działa, no to też pewnie po swojej działalności, po tych, po tych wielu latach już pracy możecie ocenić, czy te wasze starania gdzieś przynoszą pożądany efekt, pani prezes.
Myślę, że widzimy, że jest coraz więcej dzieci z niepełnosprawnościami, z autyzmem i to się przekłada właśnie na dzieci neurotypowe, czyli mamy więcej tych dzieci w placówce, w placówkach ogólnie.
Ym, czyli tak, czyli ta wiedza się a, zwiększyła, to, to też kwestia tego, że gdzieś ten problem jest coraz częściej dotykany, tak, tych informacji jest coraz więcej.
Jest coraz częściej, coraz bardziej są rodzice otwarci na pomoc z każdej strony, żeby dzieci ich w przyszłości po prostu lepiej funkcjonowały.
Ym, a to, co jest największym problemem osób w spektrum autyzmu?
To znaczy, jeśli chodzi o takie trudności, z którymi borykają się osoby z autyzmem, to na pewno mamy tutaj te relacje, jakby są bardzo utrudnione, te kontakty interpersonalne, coś, co dla nas jest takie naturalne, że my tworzymy jakieś więzi i relacje z innymi ludźmi. Jakby dla osoby z autyzmem to jest duże wyzwanie zbudować taką relację, więc to jest na pewno duża trudność. Też kwestia wszystko, jaki jest poziom funkcjonowania danej osoby, bo mamy osoby z autyzmem, które na przykład nie mówią i dla takiej osoby to to będzie tym największym problemem, właśnie te trudności w komunikacji. No i mamy też taką trzecią sferę trudności, to są stereotypowe zachowania. Osoby z autyzmem jakby bardzo lubią mieć pod kontrolą otoczenie, rzeczywistość i wiele czynności musi odbywać się zgodnie ze stereotypowym zachowaniem. Także to są te takie trzy największe sfery, których, których autyzm dotyka i które stanowi trudność.
I osoby z, z, ze spektrum autyzmu, no to on, one mogły się nauczyć, powiedzmy, nie wiem, żeby ta relacja międzyludzka była lepsza, czy to jest coś, czego się nie da przeskoczyć?
Tutaj na pewno dużą rolę odgrywa trening umiejętności społecznych. My to prowadzimy zarówno w swoich placówkach właśnie podczas terapii dzieci, jak i w różnych poradniach są prowadzone tego typu działania. I właśnie ten trening umiejętności społecznych trochę uczy, tego da się wyuczyć, tylko jakby osoba z autyzmem tak naprawdę każdej sytuacji społecznej musi uczyć się od nowa. My trochę bazujemy na naśladowaniu, na jakby wzorcach, które są nam przekazywane, a osoba z autyzmem musi każdą sytuację społeczną sobie przećwiczyć, żeby się nauczyć po prostu jak reagować w danej sytuacji.
A co, czy są jakieś takie metody, czy sposoby na to, abyśmy, żeby nam było trochę łatwiej gdzieś komunikować się z osobami ze spektrum autyzmu? No bo to nie tylko rola dla, dla osób, które ten autyzm mają, tylko też i rola nas, żeby jakoś inaczej może spojrzeć, żeby, czy są jakieś właśnie takie tipy, sposoby na to, czy ścieżki, którymi należy się poruszać, jeżeli chodzi o tą komunikację.
Komunikacja z osobami ze spektrum autyzmu, tak jak już było wspomniane, jest w większości utrudniona. My wprowadzamy komunikację alternatywną w naszych placówkach dla naszych dzieci. Komunikacja P E C S, która bazuje na obrazkowej formie komunikacji, która jest zrozumiała dla osób także jakby z zewnątrz, tak, które na, na, na co dzień nie, nie uczą się tej metody, ale jeśli osoba z autyzmem ma ze, ze sobą właśnie te komunikatory, to jesteśmy w stanie zrozumieć, co ta osoba potrzebuje, czego, czego chce. Należy też zwrócić uwagę, że często osoby z autyzmem zachowują się trochę w odmienny sposób niż reszta społeczeństwa i czasami warto się zastanowić, czy właśnie taka osoba, czy dziecko, które na pierwszy rzut oka często odnosimy wrażenie, że są niegrzeczne, tak? Żeby zwrócić uwagę na to i żeby przez chwilę się zastanowić, czy to przypadkiem nie jest osoba z autyzmem, to nie jest wina ani tego dziecka, ani rodziców, czy opiekunów. No zachowania są czasami bardzo, bardzo różne.
Wczoraj nasza redakcyjna koleżanka była na, na Niebieskim Marszu, rozmawiała z, z młodzieżą, która ma autyzm. No i jeden z, z chłopców powiedział, że, że tak, że już jego rówieśnicy bardziej rozumieją to, rozumieją jego inność, powiedzmy tak, odmienność czy, czy, czy wyjątkowość. I czy faktycznie tak jest już, że ci rówieśnicy mają świadomość tego, że no nie wszyscy jesteśmy tacy sami, że część jest, nazwijmy to, wyjątkowa?
To tak jak wspomniałam, jest coraz dzieci więcej z orzeczeniem, nie tylko z autyzmem i Jeżeli przekazujemy im tą wiedzę, to młodzież, dzieci chłoną tą wiedzę i potrafią się po prostu inaczej zachować w stosunku do tych osób.
To y, przez cały kwiecień, ten obecny miesiąc, y, fundacja jeździ po szkołach łomżyńskich i prowadzi zajęcia. To też rozumiem, że jest to takie, no jeden z tych kroków uświadamiania też młodzieży na temat autyzmu.
Tak, jak najbardziej. My właśnie od pierwszego kwietnia zaczęliśmy jeździć po szkołach. To są szkoły podstawowe, szkoły średnie, ale prowadzimy lekcje dla, także dla przedszkoli, dla takich maluchów, bo też jeżeli zaczniemy tą edukację od takiego najwcześniejszego etapu, to wiadomo, że ta świadomość też inaczej będzie się kształtować i ta tolerancja. Więc jakby to zainteresowanie lekcjami jest duże. My też widzimy na tych lekcjach, że dzieci pytają, chcą się dowiedzieć, jeżeli w klasie się zdarza, bo teraz zdarza się coraz częściej, tak naprawdę w większości klas, w których jesteśmy, jest jakaś osoba ze spektrum. Jakby dzieci zadają pytania, bezpośrednio osoby, które są w spektrum, dopytują o jakieś pewne rzeczy, nawet odnoszące się do siebie. Więc my gdzieś tam bazujemy też bardzo często na tych bezpośrednich doświadczeniach, tak, na tych problemach, które grupa ma tu i teraz, odpowiadamy na pytania, ale też prowadzimy takie te właśnie lekcje przygotowane, które składają się tak naprawdę z dwóch części. Pierwsza to jest taka część teoretyczna, gdzie my opowiadamy o tych objawach autyzmu, pokazujemy na filmikach takie typowe zachowania osób z autyzmem. I w drugiej części, w takiej części praktycznej, uczniowie mogą się poczuć trochę jak osoby ze spektrum. Mamy takie przygotowane doświadczenia, które gdzieś tam pokazują właśnie zaburzenia sensoryczne, które występują u osób z autyzmem.
A czy jest jakoś udowodnione, dlaczego tych, tych ludzi jest, tych dzieci jest coraz więcej właśnie ze spektrum autyzmu?
To znaczy, to jest taki bardzo, bardzo otwarty temat, jeżeli chodzi o przyczyny autyzmu. Jest ich naprawdę dużo i tak naprawdę ciężko wskazać jedną konkretną przyczynę. Te badania cały czas trwają. Na pewno jest przez to, że jest większa świadomość i dostęp do diagnozy jest większy, jakby to nie jest już taki temat tabu, to tych diagnoz jest też więcej, właśnie ze względu na to, że rodzice nie chowają się z tymi dziećmi, tylko gdzieś tam szukają pomocy.
Właśnie, a czy bywają jeszcze takie przy, przypadki, że na przykład nauczyciel weźmie rodzica i powie, wiedzą Państwo, tutaj jest podejrzenie, podejrzewam, że, że, że Państwa dziecko może mieć autyzm, że warto gdzieś byłoby to sprawdzić i rodzic mówi, że no nie, no jak to? Rodzic jest oburzony, zły na nauczyciela, bo jego dziecko niemożliwe, żeby coś było z nim, mówiąc w dużym cudzysłowie, nie tak.
Myślę, że czasami warto zaufać, posłuchać nauczycieli czy specjalistów, którzy zwracają uwagę na jakieś odmienne zachowania czy, czy, czy stany dzieci, dlatego że oni mają bardzo często o wiele większą grupę porównawczą, tak? I wiedzą, jak dzieci powinny funkcjonować. Przy czym my jako fundacja prowadzimy takie bezpłatne konsultacje dla osób, które uważają, że czy mają takie podejrzenia, czy spostrzeżenia na temat tego, czy, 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 czy dziecko właśnie nie ma przypadkiem autyzmu, czy w ogóle zaburzeń ze spektru, i może się taki rodzic do nas zgłosić, czy, czy po namowie przez nauczyciela, czy, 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 czy sam gdy zaobserwuje jakieś różnego rodzaju sytuacje i wtedy my pomożemy, powiemy z naszego doświadczenia, jak to wygląda, ewentualnie możemy po, po pogłębić diagnozę z tego spektrum.
No to, to jak rozpoznać, yy, że, że coś może być właśnie na rzeczy?
Pierwsze takie objawy, które powinny gdzieś tam dawać sygnał, że coś dzieje się nie tak, można zauważyć bardzo wcześnie już u dziecka. To będzie dziecko, które na przykład nie patrzy w oczy, właśnie unika tego kontaktu wzrokowego, nie reaguje na imię, ma takie schematyczne, stereotypowe zabawy, czyli zawsze bawi się w ten sam sposób, nie wchodzi w taką relację z opiekunem, nawet tym najbliższym, zamiast wyrażać potrzeby właśnie za pomocą mowy, to prowadzi za rękę, więc to są takie te pierwsze prymarne zachowania, które powinny gdzieś tam rodzicowi dać do myślenia. Oczywiście mamy różne poziomy funkcjonowania i na różnym etapie gdzieś tam te objawy będą nam wychodziły z różnym nasileniem. Potem na przykład w szkole może się okazać, że dziecko nie radzi sobie właśnie w kontaktach rówieśniczych, bo o ile dzieci będąc przy rodzicach jakby radzą sobie całkiem dobrze, bo rodzice dobrze czytają swoje dzieci, o tyle jak mamy sytuację, gdy dziecko idzie do placówki, czy to przedszkolnej, czy do szkolnej, okazuje się nagle, że dziecko nie radzi sobie właśnie z dużą grupą. To też będzie takie diagnostycznie ważne.
No i właśnie jedna też yy, z, z dziewczynek powiedziała, że ona bardzo się przejmuje opinią innych ludzi.
Tak, tak, bo to właśnie e, trochę tak jest, że osoby z autyzmem e, mają problem w tych relacjach, ale tych relacji by z drugiej strony chciały, tylko po prostu czasami nie wiedzą, jak tą relację nawiązać. Więc tutaj też jakby ogromna rola z naszej strony, że jeżeli spotykamy taką osobę, trzeba mieć taką dużą cierpliwość i wrażliwość, że to bardzo często my musimy wyjść z inicjatywą do osoby z autyzmem. Jeżeli chodzi o taką bezpośrednią komunikację, to też powinniśmy pamiętać, że osoby z autyzmem mają problem w odczytywaniu metafor, więc ten język, który my stosujemy w stosunku do osoby z autyzmem, powinien być jak najbardziej prosty i taki konkretny, żeby nie utrudniać tej osobie po prostu no, nawiązania relacji i komunikacji.
A jakie są najczęstsze mity, stereotypy dotyczące autyzmu?
Jeżeli chodzi właśnie o takie mity i stereotypy, to bardzo często właśnie uważa się, że osoby z autyzmem w ogóle nie mówią, a rzeczywiście zdarzają się osoby i to bardzo często, które mówią. Właśnie też mieliśmy na marszu te osoby, o których pan wspomina, to jest najlepszy przykład na to, że te osoby potrafią jakby nawet tej mowy się potem z czasem nauczyć. Jeżeli chodzi na przykład o kwestie takie, że osoby z autyzmem nie lubią się przytulać, też bardzo często mamy powiedziane, że gdzieś tam ten kontakt dotykowy jest utrudniony. To też jest mit, bo to też zależy od dziecka i od jego zaburzeń sensorycznych. Kontakt wzrokowy, tak, jakby tak jak wspomniałam wcześniej, to jest objawowe, ale też zdarzają się dzieci, które świetnie patrzą, a wręcz się wpatrują i to na przykład też będzie diagnostycznie ważne.
Mhm. A czy no, państwo zajmują się tym tematem na co dzień? Czy brakuje jakichś przepisów, zmian w systemie, które poprawiłyby jakość życia osób z autyzmem?
Znaczy, przez cały czas jest, znaczy jest, narasta, można powiedzieć, problem dotyczący osób dorosłych z autyzmem. Tutaj my z racji swojej działalności skupiliśmy się bardziej na, na dzieciach właśnie szkolnych i, i przedszkolnych. Niemniej dostrzegamy, czy, czy otrzymujemy takie sygnały od naszych rodziców, że co będzie później, tak? Co będzie za dziesięć piętnaście lat i właśnie to mi się wydaje, że tutaj pójść trochę w tym kierunku, żeby zrobić jakieś właśnie czy, czy rozwiązania prawne, czy, czy jakieś funkcjonalne, żeby te osoby dorosłe z autyzmem odnalazły się w społeczeństwie i mogły funkcjonować.
No my chcemy wyjść z taką inicjatywą, jeżeli chodzi o fundację. Chcemy stworzyć taki domek malowany sercem. To będzie taki kompleksowy ośrodek, gdzie też będą właśnie zaopiekowane osoby dorosłe. Będzie to ośrodek szkolno-wychowawczy, ośrodek rehabilitacji i dom wytchnieniowy dla rodziców, którzy jakby mają na co dzień osoby w spektrum czy z innymi niepełnosprawnościami.
No właśnie, bo no to właśnie dobry temat, bo mówimy o, o dzieciach, o młodzieży, ale co potem z tymi osobami, kiedy one są już dorosłe? One mogą funkcjonować normalnie w życiu codziennym, mogą pójść do pracy. Jak to wygląda?
Jeżeli chodzi o, o osoby wyżej funkcjonujące, uważam, że mogą iść normalnie do pracy. Może tak ze strony pracodawcy będzie to trochę bardziej utrudnione, ale oni sobie świetnie radzą i, i uważam, że jakby rynek pracy powinien być bardziej otwarty na, na te osoby. No bardziej zaburzone osoby no po prostu będą pod opieką tak ośrodków czy, czy rodziny.
Mhm. Ym, w kwietniu macie objazd po łomżyńskich szkołach, ale w maju ruszacie już w dalszą trasę.
Tak, stworzyłam, stworzyliśmy projekt Dookoła Polski z autyzmem. Postanowiliśmy poszerzyć nie tylko naszą wiedzę, ale też zorientować się, jaka jest wiedza w Polsce. Chcemy nawiązać współpracę z ośrodkami specjalizującymi się w pracy z osobami, z placówkami edukacyjnymi. Będziemy też szukać inspiracji, innych rozwiązań, czy wprowadzimy to do siebie, czy przekażemy też nasze rozwiązania do innych placówek. Będziemy jeździć między innymi Gdańsk, Koszalin, Bielsk Podlaski, Zamość, Piekary Śląskie, Katowice, Poznań, no dużo tych miast, ale myślę, że warto. Warto spróbować i, i myślę, że podzielimy się z radiem również naszą wiedzą.
Rozmawialiśmy trochę już przed anteną, no to mówili Państwo, że już dzwonią, dzwonią telefony już z zaproszeniem gdzieś tam do siebie.
Tak, właśnie szczególnie jeśli chodzi o, o lekcje o autyzmie, bo tutaj cała trasa tak naprawdę dookoła Polski z autyzmem tego projektu jest ustalona, więc też już jesteśmy tam umówieni z konkretnymi placówkami terapeutycznymi, ale właśnie dostajemy takie luźne telefony gdzieś tam z, z całego kraju odnośnie odbycia lekcji o autyzmie i to są zarówno gdzieś tam y, miasta na południu, na północy, także też nie, nie mamy takich ograniczeń i my oczywiście jesteśmy otwarci jak najbardziej na takie spotkania, bo też my prowadzimy lekcje o autyzmie nie tylko w kwietniu, jakby w kwietniu one są tak bardzo skumulowane, ale prowadzimy też właśnie przez cały rok, można się zgłosić do naszej fundacji, zaprosić naszych wolontariuszy, którzy przyjdą i takie lekcje poprowadzą.
No tak te telefony wybrzmiewają już z całej Polski do was, to znaczy, że no doceniają waszą pracę w świecie.
No to miłe, na pewno. Staramy się, żeby tak właśnie było.
Ale jeżeli chodzi o lekcje o autyzmie, myślę, że też powinni być bardziej otwarci na, te, na tą wiedzę dorośli. Nie tylko nauczyciele, nie tylko terapeuci, bo oni już jakąś tam wiedzę posiadają, ale po prostu mieszkańcy, bo to jest naprawdę przydatne w życiu codziennym.
No właśnie, to tutaj tro-, troszeczkę wchodzimy na temat takiej integracji. No i, i właśnie jak ta integracja przebie-, przebiega, czy, czy ona jest?
To znaczy taką przestrzenią do integracji na pewno są właśnie te Światowe Dni Świadomości Autyzmu i chociażby marsz, gdzie spotykają się ludzie, osoby z różnych środowisk, tak, nie tylko uczniowie, ale właśnie też osoby dorosłe, różne instytucje potrafią z nami maszerować, także ta integracja jak najbardziej się odbywa. W ciągu roku może trochę mniej, ewentualnie przy okazji jakichś takich wydarzeń zorganizowanych, ale ten kwiecień jest właśnie takim czasem integracji na pewno.
A jeżeli chodzi o, o szkoły właśnie, to, to są specjalne oddziały dla dzieci, młodzieży z autyzmem, czy, czy ta klasa, czy chodzą normalnie do klasy z innymi? Jak to wygląda, jak to powinno wyglądać?
To znaczy, jeśli chodzi o nasze placówki, to mamy grupy integracyjne i terapeutyczne, w których dzieci wysoko funkcjonujące, znaczy właściwie wszystkie dzieci spotykają się w ramach godzin integracyjnych. Następnie osoby, które wymagają bardziej specjalistycznej opieki i edukacji, są dzielone na grupy terapeutyczne, takie czteroosobowe, gdzie do każdej takiej grupy jest przydzielony nauczyciel specjalista i pomoc nauczyciela. I z tymi osobami są prowadzone indywidualne zajęcia edukacyjne. I następnie po tych zajęciach następuje integracja ze wszystkimi dziećmi. Jeśli chodzi o, o naszą szkołę specjalną, to odbywają się tylko, mamy tylko dzieci z orzeczeniami. No, dzięki, dzięki temu możemy bardziej skupić się na indywidualną pracę z dzieckiem, z uczniem.
W szkołach państwowych są to klasy integracyjne i do, do dzieci z orzeczeniami no, są osoby, nauczyciele wspomagający wtedy.
Mhm. I, i widzą Państwo właśnie Plusy w przyszłości tego, że, że gdzieś ta integracja jest, że, że te dzieci no nie są odizolowane, tylko no wszyscy są razem i, i widać tego efekty, plusy?
To znaczy na pewno po postawach rówieśników gdzieś tam widać, że, że ta integracja jest. Wiadomo, że z tą akceptacją jest różnie. Czasami dzieci potrzebują, czy to młodzież potrzebują trochę więcej czasu, żeby właśnie zaakceptować rówieśnika z autyzmem, ale jeżeli zaczynamy właśnie tą pracę taką edukacyjną i tą integrację na tak wczesnym etapie, to na pewno potem w dorosłości gdzieś tam te dzieci są bardziej otwarte. My na pewno też to widzimy po dzieciach z naszych placówek, które na co dzień funkcjonują właśnie z rówieśnikami z autyzmem, to potem jakby w toku dalszej edukacji one nie mają takich problemów z tolerancją i akceptacją.
To już na koniec, jakby słucha nas, nie wiem, dyrektor czy, czy nauczyciel i chciałby taką lekcję przeprowadzić u siebie w klasie, w szkole, to gdzie ma się skontaktować? Z kim?
Wystarczy się skontaktować mailowo z naszą fundacją na maila fundacja kropka drotis małpa gmail kropka com albo a p kropka drotis małpa gmail kropka com i my potem dalej pokierujemy kartę zgłoszeniową, prześlemy i, i, i umówimy konkretne lekcje.
Dorota Zwierzyńska, Robert Zwierzyński i Ania Pieńkowska z Fundacji doktor Otis byli gośćmi poranka siódma dziewiąta. Dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.